Halo, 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 halo!
Halo, halo, halo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4.
Dzień dobry.
Tak, tam jest Ignacy.
Lecimy?
Tak, lecimy, lecimy. Ja może dam na trójkę dla odmiany.
A daj na trójkę.
No i cóż, ja mam dalej bunty.
Upadło Cambrai, które chciałem, żeby upadło.
Teraz mogę przynajmniej obserwować, co się u ciebie dzieje. Francja walczy, Anglia duża, ale nie stworzyła Wielkiej Brytanii, o dziwo. Ja mam buntowników, może idę do...
Nie, mają już Kotsi?
Już Afganistan bym sobie zjadł, ale widzę, że mają dużo żołnierzy. Znaczy dużo sojuszy przede wszystkim. Tabarestan. Tabarestan bym zjadł w sumie. Z czym ma... O, w sumie. Mogę wziąć kolejną militarną i wezmę. Mam 12 militarną, a to oznacza, że chyba będę miał... Tak! Step Footman. Step Footman. O. I mam strzelca.
Który masz poziom?
12.
12?
12.
No, co ja masz?
No i stało się to, czego się obawiałem najbardziej.
Council of Memel? Co to jest?
Koalicja ruszyła na Ottomanów.
Poszło?
Poszło. Ja oczywiście nie zaakceptowałem wezwania do wojny, bo widzowie musicie wiedzieć, że jest koalicja na Ottomanów, bo wy nie wiecie, bo ja to założyłem w przerwie między nagraniami, czyli Ignacy to założył. I ta koalicja jest całkiem spora i ani myślę w ogóle im pomagać w tej sytuacji, bo to byłoby samobójstwo.
Okej, kontrreformacja wchodzi w grę.
A
Dostałem się, na którą nie zrobię.
ja dostaję jeden stabilność w dupę.
O, Tribe Seize Power w Krymie. No, byłoby przykro, gdyby ktoś teraz was zaatakował.
No i teraz co ja mogę zrobić, żeby tego nie było? Ends when the tribes have been curtailed, czyli co?
Curtailed, czyli chyba musisz się z nimi pogodzić.
No ale ja mogę, w sensie, w jakim sensie? Co ja mogę zrobić?
Muszą spaść im ich władza? Nie wiem.
Nobles are worried, fajnie. Dwa eventy na stabilność w jeden miesiąc. Super. Cieszymy się.
Powiem ci, że Austriacy już zaraz zostaną zaorani straszliwie.
Co my tu mamy? 10 lojalności. 10 Army Tradition. No, lojalność chyba chcę, tak? No chyba na pewno. Mi się wydaje, że lojalność jest dobra. Ajajajajaj. No ale przynajmniej zdążyłem wziąć technologię 12, zanim wybuchli. Grunt, że nie ma buntowników. Dla dobrego.
Ardlan? Co to było?
Co? Ardalan.
No, coś tam było z nimi.
No to oni coś tam spisowali z kimś chyba. Aha, spisowali z wrogami Korosanu, który jest rozbierany na części pierwsze. No smutna sprawa, ale na to nie poradzimy. Okej, czy ja mogę zaatakować Afganistan? Pytanie życia, sprawdzimy. Afganistan. Pod A. Ile ty masz żołnierzy? 10 tysięcy! Wow! I ty masz sojusz z Delhi, tak?
A ile ty masz wojska, tak z ciekawości?
Mało, 20 tysięcy. Delhi...
Nie chce mi się, przyznam, bez bicia patrzeć nawet, wiesz, w ledgera.
Aż tak mnie nie szanujesz, mówisz.
No.
A.
Coś tak podejrzewałem. Juanpur i Mulatan. No kogoś bym zmasakrował, tylko kogo? Kogo nie zaatakuję, to będę miał ogromną wolę. Moskwą. Moskwa z czym ty masz? Z Anglią, Livonian Order, Gruzją, Twerem. No. Ktoś musi mi pomóc zmasakrować tych gałganów. Szwedzi, nie chcecie sojuszu? Z takim super mocarstwem jak ja? Gdzie tam? Szwedzi by chcieli sojusz. Cóż my tu mamy? Military leader has died. No super. A my mamy evencik, który mówi nam, że rewolucja. I musimy zrobić autonomię. W gdzie? Baszgridzie, niech będzie. Zgadzam się. Ej, pamiętajmy, wygrywają ci, którzy nie boją się wojen, a nie ci, którzy dążą do pokoju. I tak rozumieć trzeba Jałtę. <laughs>
Hehe. I moją grę.
Tak.
A, nie.
Afganistan, co my tu mamy?
Idę tym skurwysynom okupować Tyrol. To jest najlepsza rzecz do okupowania na świecie. O, Limburg upadł bardzo ładnie. O, zapraszam jeszcze tutaj.
Może jakbym zrobił więcej armii? Silesia, Religious Civil Disorder, oj, oj, oj. Smutna sprawa.
No nie?
No.
Aż mi się nawet smutno zrobiło. Dobra, Austria jest zaorana.
Do tego jakieś działa pedero. Pedero, pedero. Okej, robią armię nienawiści i zniszczenia. Może wystarczy, żeby zmasakrować ten Afganistan. Czy ja mam na niego casus belli? Mam, mam. I nie odpowiedzą. Ej, chwila. No to take core, ja chcę take core jakie? Mamaja. Gdzie jest Mamaja? Tutaj jest Majmaja. I declare war, no.
Poczekaj chwilkę. Patrzę, co mogę zajebać, wiesz. Austriakom zawczasu, zanim Węgrzy, wiesz, wypisują, nie?
Mhm.
French Comté bym jeszcze chciał, nie? Ha, Flandrię?
From Company.
Kurde, no. Bo mogę zabrać już im Cambrai i się boję, że po prostu, wiesz, jeżeli ja tego w porę nie zrobię, to będzie Lipton, nie?
No kumam, kumam. Nawet dobry dowódca, dwugwiazdkowy ten mój król. Niech będzie. Selim I Giraj. To jest jego następcą w ogóle. Fate Giraj. Dlaczego ja go nie mogę nazwać? Smutna sprawa.
Dobra, lecimy dalej.
Mhm. No, Afganistanie. Przyjdź tutaj armiami. Stoję w górach, czekam na ciebie. Wbij się we mnie. Chwila. A co to jest? Co to jest? Chwila, moment. W Bamajan. Co to jest? Jakieś dziwne jaskinie. Jakiś cud świata chyba. Ignacy?
Mhm.
Spójrz tutaj, jak jest masz Baluchistan, nie?
Czekaj sekundkę. Trochę muszę wymanewrować się. Sekundeczkę, bo toczę kilkanaście bitew w jednym momencie, dobra? Chyba że mi zmniejszysz tempo na 2, to mogę ci spojrzeć coś.
Nie, to nie.
Dobra.
Okej, Timurydzi żyją. Tyle dobrego.
O, Liège ma Religious Civil Disorder. Jak ładnie.
Armia Tabarestanu jest tam, w Chuzestanie? A armia Afganistanu jest tutaj! O matko! Zaskoczyli mnie. Kto by się spodziewał, że tutaj przyjdą. Ale co to za jaskinie?
Co się stało? O, koniec wojny? Chyba? Tak, dostałem Cambrai, okej.
W ogóle patrz, masz Baluchistan, nie? To jest taka, widzisz taką prowincję Bamajan?
Już patrzę.
Ona jest tam przy Afganistanie.
Baluchistan widzę na pół... Tabarestan ja tylko widzę. Ardalan. Mi się tam kończy granica.
Aha, tam się kończy, to nie widzisz, bo jest taka prowincja Bamajan, tam jest miasto Gor. I tutaj są jakieś jaskinie z takimi, czy jaskinie, jakieś takie dziwne góry z takimi dwoma posągami. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Jakieś takie
Nie wiem, jakiś kompleks? Nie, nie wiem. Nie wiem, co ci nawet powiem.
dziwne, żeby takie miejsce naprawdę. Pewnie jakieś ważne rzeczy, a my nie wiemy jak zwykle i...
No i wyjdzie, że znowu jesteśmy ignorantami, nie?
Dokładnie.
I do Pesztu, zapraszam. Okej.
Tu, tu.
Dostałem Cambrai, to najważniejsze.
Oblegam Afganistan, to najważniejsze.
I zaczynają mi tykać punkty w takim razie.
Gdzie są forty tego Afganistanu? Czy ma jakieś forty? Nie ma fortów! Matko boska, to będzie szybka wojna. Grunt, żeby stworzyć sobie dużego sojusznika. Jak nikt nie chce z tobą wziąć sojuszu, tworzysz sobie sojusznika. Moim zdaniem genialny pomysł. Kniaź Jarema.
A słuchałem tego oczywiście, wszedłem na ten kawałek i było, kto od niedźwiedzia?
No, oczywiście. Kniaź Jarema. Kaczmarski był inteligentnym facetem. On potrafił... To jest koleś, który potrafił zaśpiewać piosenkę, w której hejtował kogoś i ten ktoś nawet nie wie, że jest hejtowany i jeszcze śpiewał jego piosenki z uśmiechem na mordzie.
To wiesz co, rzecz jest taka, że generalnie ten ktoś już nie żył, nie? To tak.
Znaczy, akurat w tym wypadku, ale na przykład Mury runą. Piosenka, która Solidarność tam w ogóle śpiewała, jest z uśmiechem, że mury runą, a on tam hejtował wszystkie rewolucje i wszystkie powstania i że to mówi, że to debilizm jest, żeby wszelkie powstania organizować.
Jesteś pewien?
Mhm. On tam ma, w tej piosence jest, że no tam on tam śpiewa, tam jest jakiś śpiewak, tam grajek, czy coś takiego, nie pamiętam. I koniec końców, że ta rewolucja, ona tam biegnie, ona wszystko wyrywa i zabija na końcu jeszcze tego grajka, bo tak, nie? Bo on był sam. No, tam coś takiego było. Tylko tego już nie, tego już się śpiewała.
O! Darmowy event ze Stability Increase. Jak ładnie.
Mhm. A ja idę zmasakrować buntowniczą armię Afganistanu.
I event o dziwo nazywał się Stability Increase. Nie wiem, czy uwierzysz.
<laughs>
No, Papal State widzę, że się ostrał. Znowu nic nie dostałem z tej wojny. Dobrze. Ale przeoraliśmy tych Węgrów, powiem ci.
Ale przeorałem ten Afganistan.
No i co teraz zrobicie, Noble Rebels? Gdzie nie pójdziecie, tam będziecie mieli problem. Luz piety. Jedna armia. Właśnie druga armia nie musi się wbijać w sumie. Jedna mi tam wystarczy chyba.
O, obległem już Peszt. Została tylko Buda, Buda. Buda też już jest chyba oblężona. Odnoszę takie wrażenie.
O, idealnie. Dlaczego ja mam... Wytyfy. Dlaczego ja mam minus 5 warscora? Skoro ja kontroluję mój war goal. Dobre pytanie. Życiowe.
O, okej.
A co to za armia mi się tutaj we mnie wbiła się? Szybko pędzić, pędzić! Jak bimber.
O, dostałem favory za to, że bardzo pomogłem w wojnie, wiesz? Z Polakami.
O. A ja idę zmasakrować armię Afganistanu, która jakimś cudem w ogóle zmasakrowała moją armię. To jest w ogóle smutne. Jak do tego doszło? Kim jesteśmy? Ej, no mam więcej dyscypliny, lepszego generała. Ja wiem, że minusy za przekraczanie rzeki, ale no litości, ludzie. No ludzie, no to jest jednak armia Krymu, tak? Tutaj powinniśmy wygrywać, masakrować. No i dobrze, i właśnie tak ma być. Od tego są oni, od tego oni są.
Okej, wziąłem +1 merkantylizmu, już się cieszę.
W ogóle ten... Oglądałem... Tam włączyłem sobie Kaczmarskiego, jak ciebie nie było, nie? Jak to jadłeś obiad.
Tak?
<laughs> I tam przeczytałem komentarze pod Kaczmarskim z ciekawości, co ludzie piszą o tym. I tam jakiś koleś pisał, że Jezus, dlaczego możecie słuchać takie przedwojenne gówna? Posłuchajmy się prawdziwej muzyki. I awatar JP na YouTubie, nie? I tam ludzie piszą, no i powiedział człowiek z awatarem JP, jaka według ciebie jest prawdziwa muzyka? No jak to jaka? No Peja, nie wiem, jak już nie macie nawet czego słuchać, tam ten wymieniał.
Też trollowo, bankowo.
No, ja wiem, że to rolowo, ale to jest taki śmieszny, jak już nie macie czego słuchać, to przynajmniej Dody, Bibera albo Mandaryny, to przynajmniej się pośmiać idzie, a nie takie... O.
Nie, ktoś tam pewnie śmieszkowo, zakładam, stary.
Ale to jest mimo wszystko, dobry śmieszek, dobry śmieszek. Tak samo jak u mnie był śmieszek, który... Była dyskusja o skrzydłach... O Jezus, Rosja powstała. Była dyskusja o skrzydłach husarskich. Tam ktoś napisał, że no przecież to oczywiste, że skrzydła husarii by po to, żeby mogła latać. No jakże. Francja wypowiedziała wojnę Sabaudii. Ty imperialisto, zostaw ich.
Mają jedną prowincję i 1000 żołnierzy. No serio.
Co oni ci zrobili?
Są.
Co? Tak po prostu?
Po prostu są i dlatego planuję zmasakrować.
Jak może być takim imperialistą? Nie poznaję cię.
W sumie też dobrze, że pomogłem Polsce, bo silna Polska, silna Litwa to słaby Krym. <laughs>
Słaby Krym. Ty nigdy nie zobaczysz swojego Krymu. Zobaczysz, zobaczysz. Będę potężnym potęgą, tak. Potężną potęgą, tak. Potężnym potęgą, tak. Niedźwiedziu, wysłów się. Karadel. Bardzo ładny.
Dużo hajsu dostałem z tego co.
Cholera, Ming nie podzielił się tak bardzo, jak chciałem, żeby się podzielił.
Moja armia, dlaczego stoicie w jednej prowincji i dostajecie War Exhaustion? Może stójcie, nie wiem, w dwóch prowincjach. Brzmi jak dobry plan. Dziękuję. Baluchistan, jakie ty masz sojusze? Z Tabarestanem. No to zaraz nie będziesz miał tego sojuszu. Co o tym sądzisz? Persja, do kiedy mamy trusa? Do 1550, czyli za chwilę przestaniesz istnieć, Persjo. Warto ci to było? I warto było? I po co ci to było, Persjo? Po co ci to było? No nie wierzę.
Co się stało? Co się u ciebie zadziało?
No nie wierzę. Oni mi oblegają stolicę. Oni myślą, że oni mogą, że oni w ogóle... Jak? Tak się nie robi. Ej, Ignacy, oni doszli do Krymu. Oni mi tam jakieś referendum robią. W sprawie dołączenia.
Twój kraj chyba jest taki demokratyczny, u ciebie jest chyba sporo referendów, nie?
Tak, oczywiście. O, o, o. I Tabarestan stwierdził, że się popłacze.
O Jezu, poczekaj, czy z flotą cały czas obowiązuje ten bug, że nie wolno się dzielić na morzu? Czekaj. Otrzymuję, proszę, przepraszam.
Szybko, raise the province, raise province. O, i teraz to skorować poproszę.
Co to za flota schujała jest?
Teraz tak. Chwileczkę, jeśli można.
Mhm, oczywiście.
Timurydzi, słuchajcie, to wszystko są wasze etniczne ziemie. Ja to widzę. Ja widzę, że to są... Wy to chcecie. Wy prosicie o to, żeby to otrzymać. To są ziemie, które należą się wam. Timurydzi, wam. Jako krajowi, który był wielki, a upadł po części przeze mnie. Ja pamiętam waszych Timuryd Separatist i ja wiem, że wy chcecie być tacy duzi, o tacy, wspaniali, cudowni. Będziecie najcudowniejszym sojusznikiem świata. O. I jeszcze to. Teraz tak, Afganistanie, słuchaj, bo jest taka sprawa.
O, niedźwiedź wie, że już jestem pierwszy.
Jestem drugi, cholera jest.
Bo zdobyłem mojego Victory Carda, więc twoja przewaga, którą zdobyłeś na początek, właśnie tracisz w znaczeniu. Ile Anglia ma statków?
Dlaczego nie mogę z nimi spisować? Z czym ja jeszcze walczę? Aha, tutaj walczę z jakimś gówniakiem. No dobrze, no to skoro walczę z jakimś gówniakiem, tam podeślę jakieś armię. Dobra, mogę otrzymać.
Proszę.
Armia Afganistanu dalej uparcie oblegają ten Krym. Zostawcie go w spokoju! Bo jak tam pójdę, jak zmasakruję to Inoros. Coś się w Hamburgu stało.
O, Burgers Seize Power. Hamburg chyba stał się... Już ci powiem, kim się stali. Tak, Free City się stali. Intrygujący. Chyba żeby od początku.
Nie, no i byli od początku Free City. Jedno.
Burglars Seize Power.
Idę do kafy.
Flutę.
Zostawcie moją stolicę, wygałgany, bo zmasakruję. Nawet nie wyobraźcie sobie, jak bardzo was zmasakruję za to, że stoicie w ogóle w mojej stolicy. Gdzie jest mój dowódca dwugwiazdkowy, mój król? Królu, uratuj stolicę. Twoi poddani w ciebie wierzą. I teraz wbijacie się równocześnie. A, jolo! No. I żegnaj armię Afganistanu. Było tu przychodzić? Było tu przychodzić. O Jezus. Ja ich rozwaliłem na części pierwsze. O matko boska. A dzień dobry. Dziwny, śmieszny kraju, którego nazwy nie potrafię wymówić.
Dostałem misję Conquer Milan. Claimy na wszystkich prowincje.
Wniosek?
Trzeba skonquerować Milan.
No właśnie.
Palatynat. Jesteś sojusznikiem Austrii.
Do widzenia, Afganistanie. Wojna z tobą była przyjemnością. Timurid Korosan. Ciekawe.
O, widzę, że zjadłeś Afganistan.
Owszem. Stwierdziłem, że to jest ten moment, że...
Dobrze.
Ach, kto to za bunt? Gdzie bunt? Jaki bunt? Gdzie? U mnie! Dlaczego 30 tysięcy kazaki separatyzm mi wybuchło? Dlaczego Timurydzi mają wysoki Liberty Desire? Ej! Timurydzi?
Może po tym jak ci pieprznął kraj? Nie wiem, taka sugestia. Flanders.
Dlaczego ja mam 30 tysięcy buntowników w prowincji, w której... Chwileczkę, jaki tam był? 15? W Kiepaszaku? Co za prowincja, że tam tyle base taxu było i developmentu w sensie?
Może pompowali, wiesz?
Timurid Korosan chce się buntować. Nie, nie, Timurydzi, no. Nie, nie, no my się kochajmy. Macie być moją marchią.
Powiem ci, że właśnie zamknąłem Francję. Mam plus 5 dyscypliny. Wszystkie idee zamknięte.
Oho, widzę, Baluchistan upada. A i dobrze, niech upada. Czy mam hajs na minusie? Co się dzieje? Aha, uzupełnienia. Aj, uzupełnienia. Gdzie jest mój dowódca z tej armii? Dlaczego tu nie ma dowódcy? Dajcie tu jakiegoś dowódcę. Takiego, co ogarnia życie. Głupi buntownicy, idźcie z moich ziem. To są moje ziemie. Walczyłem o nie. Tu, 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 tu. Baluchistanie, ile ty masz żołnierzy? Tak na logikę, tak porozmawiamy o twoich żołnierzach, o twoich problemach. Bo podejrzewam, że nie masz ich zbyt wielu, więc sprawdzimy to w ledgerze. Baluchistanie, pod B. Baluchistan. Masz 8000. Wydaje mi się więc, że nie istniejesz, więc no teoretycznie mógł... O.
O, Hiszpania przegrała z Otomanami.
O, no, wbij się, dobra.
Żegnajcie, buntownicy. Było się nie buntować. Ja chciałem pokojowo to rozegrać. A wy jak zwykle bunty, bunty i bunty. I po co wam to było?
Ho.
Dobra, poodbijać prowincje, które są okupowane. No i na Baluchistan.
Ho. Powiedz mi, gdzie taki wariant bym rozważył.
Jaki?
Mam szansę, jak przeorać się Austriaków. <clears throat> I tak szybciej, niż bym nawet mógł. Wystarczy, że powiem wojnę Liège i wówczas Polacy, mogę wypowiedzieć wojnę Liège'owi i wtedy znów się bije z Austriakami. Pytanie tylko, czy Austriacy, aha, oni są jako co-belligerents zaakceptowani, że ja atakuję członka Holy Roman Empire, tak?
Mhm.
I oni wtedy mogą wołać wszystkich swoich sojuszników, tak?
Tak.
Czyli to będzie bardzo trudna wojna, nie?
Mhm.
Okej. No dobra, to nie ma jeszcze tego wariantu rozkminy.
Zrobiłem właśnie historyczną rzecz.
Słucham?
Po raz pierwszy w historii wszystkich moich serii stworzyłem marchię.
Wow, zajebiście. To w końcu z Tymurydu zrobiłeś marchię?
Bo ja nie chcę iść na wschód, ale chcę mieć bezpieczną granicę na wschodzie. Dlatego stwierdziłem, a, Timurydzi, a co tam?
To na zachodzie radzę ci zrobić marchię w takim razie.
Czemu o zachodzie?
No może być przykre, gdybyś, że dobrze by było, gdybyś się w tamtą stronę nie rozwijał. Może cię spotkać niemiła niespodzianka.
Czyli no... Znaczy ogólnie mój plan właśnie zakłada, że ruszę w kierunku zachodnim na Rosję i potem Litwę, Polskę, Francję, Paryż.
Jestem przekonany, że to taka dobra decyzja jest.
Ja już bomby rurowe w Paryżu dostarczyłem, to...
Skurwysynie.
Co? <laughs> Już tam leżą, czekają. Okej, Timurydzi mnie kochają. Rosja wypowiedziała wojnę <gasps> Litwie! Wybuchła wielka wojna polsko-litewska!
Co?
Znaczy rosyjsko-litewska.
Chyba rosyjsko-litewska.
Jezus, to jest mój moment. To jest chwila, na którą czekałem. Declare war. A, no, dużo sojuszy. No.
Kto, Rosja?
Jest Litwę czy Rosję?
Rosja ma sojusz z Anglią. Dziwne.
Nie no, teraz chcę Baluchistan zaatakować. A najpierw Baluchistan, potem jakieś gałgany z zachodu. <laughs> Armio, ruszaj na południe.
Anglia weszła w kolonizację.
A ja wbijam się w Tabarestan. Znaczy nie w to, Boże, Baluchistan. A będziemy walczyć o prowincję Sabzewar. Gdzie ta prowincja jest? Sabzewar. Która to w ogóle? Halo, halo, Sabzewar. Które to? Nie widzę. Może Birniant. Halo. Jest prowincja Birniant. Jakakolwiek prowincja, która jest przy granicy. Gor, cokolwiek. Halo. Mogostan. Ach. No nie widzę. Albo ślepy jestem, no albo nie ma. Co jest?
Przez F-kę szukaj. Dlaczego ty nie używasz tej F-ki?
No bo ja tutaj chcę powiedzieć wojnę. I o to chodzi. Szukam... Chwila, to jest Birjand, Bam, Bust, Gor, Kerman. Macie w ogóle claim na to wszystko?
Kerman.
Ackerman?
A, Bamian. Bamian, gdzie to jest? Jest Gor, dobra, jest Gor. Declare War. No. Wojna wypowiedziana, wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale tę wojnę zobaczymy już przy okazji kolejnego odcinka, ponieważ ten odcinek ma 27 minut.
O, już?
Już, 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 więc w kolejnym odcinku będę masakrował Baluchistan, potem po Baluchistanie Rosję i Litwę, i Polskę, i Francję, i Paryż, i ogólnie Charlie Hebdo.
Dobrze. I wszystkich.
Dokładnie.
Dobrze, moi drodzy, ja byłem Ignacy, byście wy ze mną byli niedźwiedź.
Na razie.
A to była Europa Universalis 4. Widzimy się już jutro, pa pa.